Znajdujemy się właśnie pod Ikeą, a ja dzisiaj mam dwie mordeczki do wykarmienia, <laughs> więc zjemy dzisiaj wszystkie dania z Ikei.
A ponoć są nowe oferty.
Dokładnie. Umówmy się, jest tylko jeden sposób, żebym albo ja Krystiana zaciągnęła do Ikei, albo on mnie. To jest obietnica, że zjemy klopsiki, <laughs> więc mam nadzieję, że dzisiaj również się one pojawią. Wszystkie dania będziemy oceniali w skali od 1 do 10, więc następnym razem, jak tutaj przyjdziecie, to już będziecie wiedzieli, co zjeść. A my nie możemy się doczekać, bo jeszcze dzisiaj nic nie jedliśmy, więc chodźmy.
Lecimy.
Okej, jesteśmy już w Ikei, zajęłyśmy sobie fajną miejscóweczkę, jest dużo miejsca na różne potrawy i zauważyłyśmy, że są chyba pierogi z kurkami, więc jeszcze jakieś nowe zupy, więc trochę nowości będzie. Idziemy po wózek, bo na jednej tacy <laughs> nie weźmiemy tego na tacce.
Nie zabierzemy się ze wszystkim.
Widzimy się za chwilę.
Wagony towarowe.
Trochę tego jest.
Wzięliśmy wszystkie dania główne, napoje, przystawki, desery.
Desery.
Czas zasiąść do uczty.
Zaczynamy od dań głównych i pierwszą rzeczą, którą spróbujemy, są klopsiki wege, bo oczywiście nigdy ich nie wybieramy, ale one jednak są w menu i bardzo dużo osób je zajada, więc jestem ciekawa, jak one smakują i czy mocno odstają od tych prawdziwych.
Dobra. Dobra, ja mam taki lifehack. Pierw żurawina na widelec, dopiero później klopsik i w sosiku. Ja pierwszy.
Nic nie mów.
Milczak Group.
Ja bez żurawinki, ale z ziemniaczkiem.
Powiem wam, że są bardzo dobre. Jak ja nie uznaję wege, szczerze powiedziawszy, ale one są naprawdę dobre. Nie odbiegają.
Gdybym nie wiedziała, że to są wege, to bym nie powiedziała, że są wege.
No. Jakby mi nałożyli wege, to bym chyba nie rozróżnił.
Ja daję 9 na 10.
Tak, 9 na 10.
Mogłabym to jeść zamiast mięsa.
No właśnie, to jest mega ciekawe, nie?
Dobra, dobra. No.
Teraz może skontrastujmy od razu mięsnym.
Dobra.
Żurawinka, groszek, pulpecik. Nie no, troszeczkę dobra. Troszeczkę się różnią. Bardziej są mokre? Tak bym powiedział? <laughs> Jagoda! Tak na pulpety lecisz?
Nie ma porównania.
Czuć smak bardziej.
I są bardziej tłuste i
Mhm.
No tak.
takie, no, wyraziste.
Wyraziste.
Dwa.
10, 9. No dobra.
10, 9.
Ej, ja muszę już tych pierogów spróbować.
10, 9.
Czy wy widzicie? Są kurki. Spójrzcie na to, są kurki. Zobaczcie, jakie wielkie kurki. Słona. Trochę zimna, szkoda. Ale dobra, dobra, no.
Jest pyszna.
Nie no, pyszna.
To kroimy teraz. Proszę bardzo. Połówka moja. Spójrzcie, co jest w środku. W środku wygląda tak. Mamy troszeczkę jakiegoś takiego nadzienia ciemnego. Grzyby to są chyba, co?
No tak.
No to są kurki.
Zobaczcie, ile ich jest. No to co?
Raz, dwa, trzy.
Pycha. Pycha, pycha, pycha. Kurde, najlepsze pierogi grzybowe, jak jadłem.
No nie gadaj takich głupot, bo babcia ogląda.
A czy nie, nie chodzi mi o Wigilijne.
A niedługo święta.
O takie gdzieś, gdzie można sobie kupić w restauracji.
A ja właśnie nigdy nie jadłam w restauracji pierogów z kurkami, tylko w Ikei się z tym spotkałam i uwielbiam je.
No właśnie.
Nie.
Kurde, ja jeszcze jeden kawałek biorę. Przepraszam was, ale są pyszne.
Dobra, dokończmy je. <laughs>
Ocena.
Dycha.
9,5.
Ja też bym dała 9,5, bo czegoś jednak mi troszeczkę brakuje.
Są nienormalne.
Pieprzu.
Ale tylko troszkę.
Oczywiście jemy bez soli i pieprzu.
Tak, nie dosalamy, nie dosładzamy, nie domagowujemy. <laughs>
Tak jest. Co teraz? Ten łosoś?
No dobra, może być łosoś. Jeszcze nigdy nie jadłam łososia w Ikei.
Okej. Wygląda dobrze. Kruszy się strasznie. Jak to nałożyć, żeby wyglądało apetycznie? Ale spróbujmy pierw samego mięska. Kurde.
Dobre.
Taki Justyna, jak ty robisz. Tylko że oczywiście mniej soli, nie? Co nie? Jak co ona gada?
Muszę to zagryźć ziemniakiem.
No to nie jest pieczone, to jest na parze robione.
Śmierdzi.
Jest intensywny po prostu.
Jest bardzo dobry w jakimś
Mhm.
Nie.
sosie cytrynowym? Co to jest?
Jak robicie czasem łososia,
Koperkowy.
Mhm. Mi mega smakuje. Nie robię łososia, więc nie słucham.
i jest taka czarna część tego łososia i ona taka jest jak muł i tak śmierdzi, to właśnie ten łosoś mi tak śmierdzi.
Tłuszcz. Tłuszcz, no. Nie.
No, bo jest intensywny, ale w smaku też jest intensywny, więc jest dobry.
No nie?
No.
Wolę fasolkę i ziemniaki.
Mi smakuje na ósemkę.
8,5 nawet dam.
4.
No, widzisz, 4. Nie, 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 Justyna się nie zna. Będzie ciężka przeprawa, wam powiem, żeby to zjeść. A mamy jeszcze sporo.
A dopiero spróbowaliśmy, nie dokończyliśmy tych dań jeszcze.
Dobrze, dobrze, że jeszcze Łuki jest awaryjny. Dobra, słuchajcie.
Łuki to jest nasz taki śmietniczek. <laughs>
Zgadza się. Nie wiem w ogóle, co to jest. Nigdy takiego dania nie jadłem. Pieczona szynka z sosem.
Ja widzę, że tam jest bardzo dużo tłuszczu i już mi się to nie podoba, dlatego postaram się odkroić jakiś chudy kawałek.
Tak. Sos chyba jest ten co do pulpeta.
Taki pieczeniowy, no.
Tak. Okej. Spójrzcie, jak wygląda w środku. W środku wygląda tak. Wygląda ładnie. Ma dużą skórę. Nie wiem, czy ta skóra jest chrupiąca.
Mi się bardzo nie podoba ten
Uwaga, ja testuję.
Mi też się nie podoba.
kawałek.
Mhm. Nie będzie wam smakować. To jest jakbyś boczek taki jadła wędzony ze skórą. O!
Ja wezmę tylko ten kawałek.
Ale tłuszczu w buzi mam. Ma duże kawałki tłuszczu.
Przestań tak gadać, bo nie spróbuję.
No to nie jedz. To nie spróbuję wszystkiego. Ja próbuję wszystkiego z Ikei.
Więcej dla mnie.
Więcej dla Łukiego.
No ja wzięłam chudy kawałek.
Pokaż, pokaż.
Ja nie, ja tłusty.
I jest git.
Mhm.
Ten twardy, słone,
Intensywne, bardzo słone.
Gumowe troszkę nawet.
gumowe,
Mhm. Mm. Tu bez popicia się nie da, ale słone.
giga słone.
Mm.
Przesolone to jest.
Mhm.
Już ty lubisz sól.
Ale to jest już przegięcie.
Bardzo dobre, mi smakuje, mega.
Tak?
Serio?
Ja lubię takie właśnie swojskie, solone, wędzone rzeczy.
Ale tu jest jeszcze brokuł.
Ja bym... Właśnie, on smakuje trochę jak taki karp na święta przesolony.
Jeszcze brokuł! Faktycznie jeszcze brokuł!
Jedzcie brokuła! Na ile oceniacie tą szynkę?
8.
Dwa.
3.
<laughs>
Prawdziwi mężczyźni zjedliby tą szynkę. Ja jeszcze kawałeczek próbuję. Naprawdę dobra. Kurczę, no zobaczcie, jakie mięsko. Jak konserwa.
No właśnie, jak konserwa, to jest dziwne.
No.
To teraz to dewolaj, a na końcu pierożki?
Tak jest.
Dobra. Ciekawe, czy ma masełko w środku. Uwaga. Oj, chyba suchy. Chyba suchy.
No trochę ma tego masełka tam, ale wygląda bardzo sztucznie w środku.
Myślisz? Teraz jagoda próbuję. O. Masełko jest.
Smakuje mi.
Gorsze od szynki.
Ale to nie jest taki domowy devolaj dobry.
Gorsze od szynki. Powiedz to.
Nie.
Smakuje jak takie kupne, pakowane, przetworzone mięso z Biedronki.
Nie powiedzą tego.
Nie.
Suche i średnie. Ale panierka dobra.
Średnie. Średnie, ale nie gorsze od szynki.
I tak bym wybrała devolaja, no.
Gorsze od szynki. 4.
6.
Ja bym tego nie kupił.
6.
Ja bym sam tego nie kupił. Ja bym wolał szynkę wziąć.
Ja też bym ani tego, ani tego nie kupiła. Ani tego.
To od jakiej skali, żeby widzowie wiedzieli, jest, nie kupuj tego. Poniżej piątki?
Poniżej piątki.
Tak.
Poniżej piątki, dobra.
Zdecydowanie.
Jagodowe pierogi, rozumiecie? Ja uwielbiam.
Jagodowe pierogi, jej zwłoki w tych pierogach są. <laughs>
Mielona jagoda.
O nie, będę sama siebie jadła.
No, kanibalka. Dobra, to startuj pierwsza. Ciekawe, jaki to jest w ogóle sos.
O nie, pierogi powinny się rozwalać z jagodami i wypływać z nich sok jagodowy.
Okej, pachną ładnie. Czy to jest śmietana z cukrem i z tłuszczem?
O nie, to ja nie lubię takich rzeczy.
Tak?
Mm-mm. Słodkie, kwaśne.
Likier jest na tym jakiś.
Coś likierowatego na tym jest. Ale dobre. Co nie?
To nie są takie pierogi, co ja pamiętam jagodowe z dzieciństwa. To są takie pierogi jakby z dżemem jagodowym, a nie z jagodami.
Syna.
Prawda.
Mhm.
Ten sos mi w ogóle do tego nie pasuje też.
To jest waniliowy.
Mhm.
Okej.
Waniliowe, faktycznie. Przy kurkowych się chowają, są troszeczkę twardsze.
Tak.
I ja bym dał 5, czyli w ostateczności kupcie.
4 bym nawet dała, no.
4. Czyli wygrywają
Klopsy.
Klopsy.
pierogi z kurkami i klopsy wege.
Mhm.
To teraz przechodzimy do dodatków i zup. Mamy tutaj medaliony, mini sznycle z indyka, trójkąciki ziemniaczane, nuggetsy wegetariańskie, zupa pomidorowa oraz jaka zupa?
O kurczę. Moje ulubione. Kurkowa.
Kurkowa, kurkowa. Tak.
Kurkowa!
Kurka wodna zupa.
Wow! Od czego zaczynamy?
Od zupy kurka wodna. Czy są jakieś kurki? Uwaga.
Jest gęsta.
Patrzcie, jest tłuszczyk, są kurki, są ziemniaczki. Pierwszy raz w życiu jem zupę kurkową.
Jaki wielki.
Zobaczcie, jaka kurka.
Jaka kurka!
Co jest?
Wiecie, jak to smakuje?
Jak krupnik.
Krupnik z kurkami albo zupa jarzynowa z kurkami.
W ogóle nie czuć, że tam są kurki.
No właśnie, dlatego czekałem, aż spróbujecie. Nie, nie.
Za tłusta.
Jak krupnik na stołówce.
Za tłusta? Dobra, ocena. Ja bym dał 3.
3.
Ja 2 nawet.
No, nie kupiłbym. Nie kupiłbym.
Ja też bym zjadła.
Ale pierogi z kurkami o wiele lepsze niż zupa. Pomidorowa. Napiszcie w komentarzu, czy jesteście team pomidorowa z ryżem, czy team pomidorowa z makaronem.
Z groszkiem.
Ten to wiesz, jestem groszkiem. Ta akurat jest, moi drodzy, z makaronem spaghetti.
Z makaronem. Wygląda ładnie, kolor ma ładny, ale czy smakuje dobrze? I?
Dobra. Smakuje jak taka typowa zupa pomidorowa.
No.
Czy ja jestem brudna?
Nie, czy mi spadło?
Mi też.
Mhm. Spadło wam. Całkiem przyjemna ta zupka.
Dobra, pomidorową oceniam na 6. Poprawna.
7 nawet bym dała.
Czyli warto, warto. Możecie kupić.
Szału nie robi?
Ale jak ktoś lubi, to będzie mu smakować.
Ale jak macie ochotę na pomidorową po rosole z niedzieli, to jest git.
Spróbujmy już tych wege.
Wege?
One są zielone przecież.
Wyglądają bardzo marnie.
Spójrzcie, jak można je łatwo nabić.
Nie połamcie zębów. Boję się tego jeść.
Ja też trochę. O, Jagoda już spróbowała.
Pokaż zęby. Nie masz jedynki. <laughs> Jak sojowy kotlet taki kiedyś w panierce mama robiła.
Żułem go z 40 sekund. Całego wziąłem do buzi. Żułem z 40 sekund.
Takie nijakie w ogóle.
Nie, nie. Jakbym kartkę złożył w pół i żuł.
No.
Papier.
Papier, no. No to teraz zbalansujmy to wszystko, próbując sznycla z indyka, tak?
Mhm.
Też niczym nie pachnie. Okej. Mięciutkie. W środku wygląda tak, jakbyście sobie odgrzali w mikrofalówce schabowego na drugi dzień.
Tak.
Nie?
Nie, właśnie nawet nie.
Nawet nie?
Jak zamawiasz jedzenie z cateringu i to jest gotowane na przykład 2 dni wcześniej i pakowane próżniowo i taki kotlet, nie twój domowy, bo twój domowy to nawet ci smakuje na następny dzień, bo jest dobrze doprawiony, wiesz, że jest świeży. Ale jak jesz takiego z cateringu, to właśnie tak smakuje.
Czyli ocena.
Źle. 0.
1.
2. No dobra, no to może zanim przejdziemy do trójkącika, to jeszcze talizmanik. Medalionik.
Z talizmanikiem się znamy i lubimy.
Tak.
On jest pyszny.
Z czego on jest zrobiony, Justyna?
Z ziemniaka, brokuła, cebuli, czosnku.
Przytocz. Jest spoko, uwaga.
Mhm. Mhm.
Dobre.
Jakbyście zupkę Gerber usmażyli.
Co?
Taka sama konsystencja. No, zmielone warzywka usmażone. Dobre, to jest poprawne, ja to lubię. 7.
To jest taki bardziej dodatek do jakiegoś mięska, nie? By się przydał.
Mhm, to jest na 7.
Tak, tak, tak.
To jest na 7, na 6.
O!
Ja dałabym też 7. Mi smakuje.
No, także medalionik spoko loko, bierzcie zawsze. I mamy...
Kto nakładał te medalioniki?
Ja, były 3 ostatnie, czyli schodzą, czyli ludzie lubią.
To wygląda tak marnie, jakby jakieś resztki ktoś.
Ten wygląda, jakby był zdeptany, albo dostał po prostu szpatułą na kuchni.
No, bierz go!
Mam go wziąć? Dobra. To zdeptany jest mój. Pachnie smażonym tłuszczem. Bardzo. Smakuje.
To smakuje jak taka giga frytka nieposolona.
Tak.
Trzeba to posolić. Posolmy to.
Tak. Nie.
Nie?
Nie.
Nie, mi w ogóle nie smakuje.
Jemy bez soli.
Ja bym dała 0.
Ale mi to coś przypomina.
Magii by się przydało.
I co jeszcze?
Śmietana.
I co jeszcze?
Majonez.
Wtedy by weszło, słuchajcie. To mi coś przypomina. Co mi to przypomina?
No frytki.
Frytki?
No to jest normalnie ziemniak usmażony w takiej panierce twardszej trochę.
Ale placek ziemniaczany, co ja gadam? Placek ziemniaczany to jest.
Trochę tak.
Trochę placek, trochę frytka.
No, może na ciepło faktycznie był jeszcze lepszy. Ja bym tu dał tak 5, że do spróbowania, ale niekoniecznie.
3.
O!
Chyba że sól mi dasz.
Albo nie, ta panierka jednak za twarda.
Czas na wielki finał.
Na to czekałem cały dzień. Znaczy jakieś 40 minut.
Najlepsze.
<laughs> I tutaj mamy kilka różnych ciast.
Oglądajcie film do samego końca, bo powiemy wam, ile wydaliśmy na wszystko. Tutaj mamy tak. Ciasto czekoladowe, czyli to. Sernik z jagodami, czyli to.
Szarlotka.
Sos waniliowy i szarlotka, czyli to. Sos waniliowy i Dame i to, tak, a to jest
Czyli to.
Tarta.
sernik truskawkowy.
A sernik.
No croissancik, ciastko z budyniem, migdałami, no i strasznie dobra cynamonka. Tak jest napisane, strasznie dobra, bo jakaś reklama jest, no.
Tak?
Halloweenowa.
Na pewno nie lepsza od mojej cynamonki.
No za chwileczkę się przekonamy.
Nie wiem. Wygląda dobrze.
To może zacznijmy od tego, co? I uwaga.
Ej, jest giga twarda.
O nie.
Twarda?
Tak.
Nie.
Tak.
Wydaje się taka mięciutka.
Nie.
Proszę.
Wygląda jak przebita opona od Jelcza.
<laughs> Teraz już nie wygląda tak dobrze.
Ja biorę środek, czyli to, co najlepsze.
O nie, ona wzięła najlepsze.
O! Ale kurde. Wiecie, jak to smakuje?
No.
Jak dwudniowy rogal. Suchy i twardy.
No i co? Moje lepsze były.
Mhm.
No, ja jestem zawiedzony. Ale kaszanka.
Nie?
Może były 3 dni temu dobre. Teraz oceniam to na 1. Pierwsza raz dam jedynkę. Nie ma sensu.
Na nią czekałam najbardziej.
Ona powinna być ciepła.
No.
Zawiodła mnie.
Więc czas zatopić smutki w butelce waniliowego sosiku.
Chcesz to wypić?
A to się nie pije?
Nie, nie. Tym się polewa ciasto. Ty. Zostaw to, bo nam nie wystarczy.
Ale dobre.
Ale pokaż, bo...
Zostaw.
To masz drugi jagoda.
No nie no, wychleją cały sos waniliowy.
Ej, to jest ten, co był do pierogów z jagodami.
Chyba tak.
Tak.
Dobra, pokaż tutaj, jak polewam to ciasto.
Chyba tak.
Nie, nie pokażę.
Nie no, nie wytrzymam z wami, jesteście niereformowalni.
Dobra, polej.
Dobra, już bez lania.
Bez lania wody, tak jest. A! I wszystko.
<laughs> Nie wytrzymałam.
Teraz ja. Pyk. Nie no, wygląda to dobrze.
Pyszne, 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 pyszne.
To jest najlepsze, co tutaj zjadłam dzisiaj.
11 na 10.
No.
On nigdy nie przestaje mnie zaskakiwać. Zawsze smakuje tak samo. Ale jak bierzecie Dejma czy Dajma, zawsze bierzcie tą stronę, na której jeszcze jest oblany czekoladą.
Wow.
Nie przekrojony.
Czekoladą, więcej czekolady.
Jest więcej czekolady. Ja dziękuję. Tylko że po takim jednym kawałku to od razu do spania idziecie, nie?
Tak.
Ja z faworyt i to duży.
10 na 10.
11.
No, 10 na 10.
Ciężko będzie to przebić, bo ja na przykład nie lubię owocowych deserów, więc może teraz jagodowy sernik.
Jagodowy sernik. Ja go przekrajam pierwszy na pół. W środku wygląda tak. Widać jagódki. Nie powiem, że nie. Ciekawe, jaka jest kruszonka.
A to są chyba borówki, a nie jagódki.
No jak? Były jagody z pierogami. <laughs> Pierogi z jagodami. To też pewnie z jagodami jest.
Dla mnie spoko, kwaśne i daję szósteczkę.
4.
4 też.
Nie słuchajcie. Ja wam mówię.
Ja wolę czekoladowe desery. Nie, nigdy nie biorę nic owocowego, więc to i tak jest wysoko.
To co, jak ty jesteś taka mistrzyni od czekoladowych, to proszę.
Mistrzyni od czekoladowych?
Proszę, pani mistrzyni od czekoladowych. To jest tak zwany walec. Bo jest rozwalcowany. To takie chude ciasto.
No faktycznie.
Ej, ja myślałam, że to jest takie twarde.
Ja też.
Wygląda jak zgnieciona plastelina. A smakuje jak?
Matko.
Jak zgnieciona plastelina smakuje.
Przypalona czekolada.
Kakao. Gorzkie kakao. To jest gorzkie kakao. Smak gorzkiego kakao, nie?
Tak.
Sztuczny smak, za słodkie. Nie taka konsystencja, jak powinna być brownie.
2.
3.
1.
O!
No, nie smakuje mi to akurat.
Szarlotka.
Polewasz też? No okej. Jak tak jest w zestawie, niech będzie. Wygląda pięknie.
Powinna być z lodami waniliowymi, a nie sosem.
O tak.
Tak, i jeszcze na gorąco może.
Tak się prezentuje szarlotka w środku.
A tak się prezentuje szarlotka w brzuszku. <laughs> Taki kawał wzięłaś na raz.
No właśnie, nie?
Jesteś mocna zawodniczka. Nie?
Niedobre?
Nie? Naprawdę? Rozczarowanie? Uwaga.
Nie jest taka tragiczna, nie przesadzaj.
Ja ogólnie nie lubię szarlotki.
Mi smakuje, bo babcia jak robi szarlotkę, to taka na zimno, później jest spoko.
Przepraszam za jego zachowanie.
Okej.
<laughs> Nie porównuj tej szarlotki do szarlotki babci, okej?
Ej, to jest...
Dobrze.
Okej. Ale jest dobra, mi smakuje nawet.
Tak? Ocena.
3.
6.
7.
O, no widzisz? Łatwo.
Coś wam się odkleiło.
No to teraz zostały nam 3 dania. Ciasto z migdałami i z czym?
Z budyniem.
To może na pół go przekroję, co? To jest ciacho francuskie.
Jak w szkole zawsze były drożdżówki, co nie? To wybieraliście zawsze
Nope. Super wam wyszło.
Dobra, wezmę gryza i ci oddam po prostu.
Okej.
To wybieraliście zawsze drożdżówki w szkole z dżemem, z budyniem czy z serem?
Potrójne.
Z budyniem.
Ja zawsze oddawałam.
Ja zawsze brałem tam, gdzie jest najwięcej sera.
Ja zawsze z moją przyjaciółką się wymieniałyśmy. Ja jej oddawałam kawałek z dżemem, a ona mi oddawała swój z budyniem.
Bardzo dobre.
Pycha.
7.
10.
2.
O, no to nieźle.
Czy ten croissant jest z pistacjami?
Czy ten croissant będzie pusty w środku?
Na pewno.
Nie.
Sprawdźmy to, miejmy nadzieję, że nie. I uwaga. Nope. Co jest?
Nic?
Sucho.
Co jest? Co jest?
Pustynia.
Niewidzialne nadzienie. O smaku niewidzialności.
Uwielbiam w croissantach to, że zanim się go zje, to najpierw się go tak pokruszy, że połowa jego znika.
Ale za to mamy sosik i możemy sobie zamoczyć sosik.
Dobra, 1.
Jeden. Jak tam z tym sosem?
0.
O, <laughs> jeszcze gorzej.
To została nam truskawkowy serniczek.
O nie, nie lubię.
Wygląda tak.
Nienawidzę sernika z truskawkami.
Naprawdę?
Nienawidzę galaretki z truskawkami.
Ja lubię bardzo.
W ogóle nie lubię galaretki z owocami.
Ja też lubię.
W ogóle nie lubię w deserach owoców. Nie muszę to jeść?
No oczywiście można dokończyć całe.
Musisz. My spróbowaliśmy rogalika i był 0 na
No właśnie.
Aha!
10.
I walca.
Cóż za poświęcenie.
Dobra, ja wiem. Dla mnie 7.
Mhm.
Jest nawet smaczne.
7.
Wypadałoby popić, więc na sam koniec zostały napoje, które zawsze są w Ikei i jest to napój o smaku coli, kwiatu bzu oraz pomarańczy.
Oczywiście. Tak. Dokładnie tak.
I są to napoje o niskiej zawartości cukru.
No.
Kola ma 0 chyba nawet, nie?
Nie wiem. Sprawdźmy.
Low sugar, low sugar.
Low sugar, no.
Low sugar. Tu 2,2%, tu 2,3, a cola 2,4.
3.
Dobra, czyli cola najwięcej.
Kola najsłodsza.
<laughs> Jeszcze przydałoby się podsumować. Moi drodzy Państwo, na wszystkie dania, które tutaj zjedliśmy, a było ich raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 25 z napojami. Wydaliśmy 288,50. To tanio.
11 zł za każde danie, nawet nie całe.
Nie wiem, ja matematykę dawno temu miałem w szkole, nie pamiętam.
Szok w trampkach.
<laughs> Szczerze? Można zrobić wesele tutaj. I będzie tanio. Jaki wybieracie? Ja generalnie wszystkie już piłem i ja wiem, który jest najlepszy.
Ja bym spróbowała tego kwiatowego.
Kwiatu bzu?
To ja wypiję kolę, bo nie próbowałam jeszcze.
Dla mnie najlepszy jest, za chwileczkę wam powiem. Taka oszukana Mirinda i Fanta trochę.
Orężada.
Hop kola.
Kwiat bzu najlepszy, szczerze powiedziawszy.
Mhm.
Najlepszy. Wiecie dlaczego?
Dobra.
Bo niczego innego nie przypomina. To przypomina kolę, a od coli troszeczkę odstaje, to przypomina Fanty i od Fanty też odstaje, więc kwiat bzu jest najlepszy. Wybierajcie kwiat bzu. To co, dziewczyny? Idziemy teraz z buta te 40 km, żeby to zrzucić, co?
Przydałoby się.
Test brzucha.
Dobra, weź się, nie wysilaj się nawet.
Jagoda, to już przegięłaś. Ja musiałem guzik rozpiąć.
Wygrały klopsy!
Tak.
I daj mik.
I żaden napój.
Napiszcie w komentarzu, jakie jest wasze ulubione danie z Ikei, a my widzimy się już kiedy?
W kolejnym pysznym odcinku. Do zobaczenia!
Cześć!
Niam, niam.